Witam, cześć i czołem. Wzmacniana herbatka za zdrowie dziadka. Mój poniemiecki czajnik po dziadku z Wehrmachtu. Tutaj mam kawę. Także można śmiało sobie zalewać. Tam samoloty jakieś w górze latają. Płomień prezentuje się tak. Niech to się jeszcze podgotuje. Tu warzywa na patelni mi jeszcze trochę zostało. To sobie zjem powoli. No, myślę, że jeszcze będę musiał poczekać. Leśna herbatka za zdrowie leśnych towarzyszy. Zobaczymy, jak tam w środku. No niezbyt ciekawie. Jeszcze będę musiał troszkę zaczekać. Na chwilę przerwę nagrywanie. I wracam ponownie po krótkiej przerwie w nagrywaniu. Tu wsypałem sobie w tym międzyczasie kawę z mojego słoiczka. W takim słoiczku noszę kawę. Tu jest cukier. Wszystko, co potrzeba. Także myślę, że no więcej do szczęścia nie trzeba. Wystarczy być w lesie, kurczę, no. Alone in the forest normalnie. I pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Wszystkich tych, którzy mają siłę to oglądać, za zdrowie leśnych towarzyszy. Leśna kawa. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski. Darz bór.